No cześć mordeczki, gramy w Gladio Mori, Gladiator Mori. Mamy tutaj taki tutorial, ja wam pokażę, jakie jest skomplikowane tak naprawdę sterowanie, nie? WASD oczywiście chodzimy sobie prawo, lewo, prawo, lewo. Q, J się obracamy, gdybym tam chciał się poruszać gdzieś. I uderzamy z góry, takie robimy ciach, jotką gdzieś tam z boku, potem mamy, Boże ty, przecinkiem dajemy ciach w nóżki, L-ką z lewej, U z prawej, O gdzieś tam z góry go dziabiemy, K to robimy takie dziab. Teraz jeżeli przytrzymam średnik, to wtedy mogę się bronić z góry, z lewej, z prawej i kucnąć, nie? Więc jest tych ruchów, widzicie, dużo. Mogę tutaj podejść do typa i mu tam dziabnąć mu w jajeczka. No, nabij go, przesuń dziada. Dobra, to go tam... No jest to ciężkie. Ciężkie jak cholera, trzeba to wymaksować. Więc weźmy sobie normalny limit, dajemy najpierw jednego typa, dajemy continue. Będziemy walczyli z typem z mieczem, ja też będę typem z mieczem. No i spróbujemy tutaj zawalczyć, nie? Więc najpierw się spróbujemy jakoś obronić przed typem. Teraz go tu spróbuję. O ty! Może mu podetnę łydki. No, no, przesuń go, przesuń go. Nie, nie tędy droga chyba, co? Dziab z góry. Aj, ładnie siadło. Ładnie siadło. Teraz go muszę tutaj L-ką podciąć. No, pierwszy pokonany, dajemy restart. Jeszcze raz tutaj zawalczymy z typem. Myślę, że spróbuję go podciąć może tutaj, o, stopę. Jest stópka. Jest nóżka ucięta. No, gierka jest na pewno nastawiona pod multiplayer, nie? Jeśli chodzi o mechanikę walki. Tutaj tarczownika to zdecydowanie musimy w nóżkę dziabnąć. No, chodź tu, chodź tu. Kurde, próbuję go przepchnąć, ale dziad nie puszcza. O! I w rączkę go dziabłem. Jezus, ciężkie. To prawie jak grałem w tamtą gierkę ostatnio. Możecie mi napisać, kto tam ogląda kanał, jak się nazywała. Też system walki był taki dosyć zróżnicowany, ale no nie było to łatwe, nie? A tutaj jest znacznie ciężej. I teraz tak, on mnie tutaj dziabie i ja go w nóżkę. W nóżkę, w nóżkę, w nóżkę, w nóżkę. Idziemy, idziemy w nóżkę, w nóżkę, dawaj go tam. Nie chcę. U ty skurczygnacie. Przebił mnie tancerz jeden. Ja mu w ogóle stopę odciąłem, nie? I nie pykło. No dobra, to spróbujmy jeszcze raz. Zwykły timescale, ale weźmy może trzech przeciwników. A czemu by nie? Dam radę. I chcecie walczyć, to dajcie tutaj, nie wiem, toporniki. Ja mogę zawalczyć, o, na przykład tym. I wszyscy na mnie idą?
Dziab. Dziab. No. Tu z góry go. O. Nie tędy droga, nie tędy droga. No, oni między sobą też biją. Puść mnie to, puść mnie to. Ty dziadu cholery. Tamten się wykrwawił, ja też już tutaj ledwo żyję. Ej, się wykrwawiłem. To chyba nie jest dobra broń na tego typu walkę, ale nie, podejmę ryzyko jeszcze raz. Ten się wykrwawił. Niepotrzebnie tam ich zszarżowałem. K, L, O. Tym będę dobrze bił. Jedno takie solidne cięcie. Bo to trzeba jednak tym toporem, tak wiecie, dziabnąć, nie? Oj! Uuu, headshota mi strzelili. Grubo mnie sponiewierał. A jakbym tak spróbował może z lewej, o. Tu przesunę go po szyi. Zatańczymy troszkę, lambada. Hop. I mam cię. E ty. Mały ogierze. O. No w główkę go. A, wbite. Wbite, aż utknęło. No, daję radę. Brain damage. 100% damage'a. A ja przeżyłem. To jeszcze raz, żeby potwierdzić mój tutaj zajebisty zestaw umiejętności. Czyli muszę bić tak. Ciebie z lewej dziabniemy. I teraz z prawej, i dalej z lewej. Dobra. Ciebie tam z lewej dziabniemy. Nie, ty jesteś z lewej. Przesuń tu się. Oj, przytulił mnie. Wbił mi w poślada. Czyli moje umiejętności nie zostały potwierdzone. Ja tu jeszcze raz muszę. Czekajcie. Ugh, no dostałem w jądro. To jest cios poniżej pasa. To się w ogóle nie zalicza. Bez przesady. Na trzech typów ja aż taki zajebisty nie jestem. Tutaj ciebie sponiewieram. No i niestety znowu w jąderko się przytuliłem się w jąderko. No, ciężki temat. Ja myślę, że spróbuję jeszcze raz, tylko może te dwa toporki, kurde, byłyby dobre. No nie, to już mnie przytuli w główkę. Mnie w główkę przytulili, to tam się mogę co najwyżej pod dupie podrapać. Dobra, opuśćmy grę. Weźmy jeszcze raz. Limit prędkości daję zawsze na 1, żeby to nie było aż takie, wiecie, ciężkie. Ty będziesz jeden z toporkami, drugi będziesz z tym, a ja będę z toporkami. Jak to teraz bije? Ten tutaj tak dziabie, tak dziabiesz, tak dziabiesz, tu z lewej, tu z prawej, więc tu z... Ło to skurczygnat! Od razu headshota mi pierdyknął. No to nie, to ten jest epicki, więc do niego muszę podejść najpierw. Co się tu telepiesz ty?
Lewy, prawy, lewy, prawy. I teraz tutaj też lewy, prawy, lewy, prawy. Tak trzeba siekać ich ładnie. No. Ładnie ich pozamiatałem. Jeszcze raz, potwierdzenie umiejętności kruka. Tylko teraz bym musiał się tu obronić, tak? No i znowu w headshota. Ale to jest, widzicie, ciężkie do wyczucia, nie? Bo ja niby się bronię do góry. Wysterowując moje umiejętności, widzicie, obrony tutaj. Nie bij mnie w górę. O, tu się obroniłem. I teraz ja go tu mogę przytulić. Teraz pana topornika. Lewo, prawo i chyba go z góry dziabnę. Ale z góry to on bije, Jezus, ten mi tutaj też dziabnął. Z góry to on tak bije, jakby chciał, a nie mógł. Tak, zobaczcie, jak on z góry bije. Tak, Boże, jakby ziemniaki jakieś obierał. No, z siłą trochę, chłopie. Pierdyknij go. Więcej siły, więcej siły. O, właśnie tak. Zatańczmy lambado. Może tutaj go podkoszę jakoś tu. O, w nóżkę go. W nóżkę. I tego też tu w nóżkę dziabnę. I w nóżkę połechtam. No nie. Tu nie mogę na przykład, zobaczcie, toporkami w nóżkę połechtać. One są zdecydowanie za krótkie. Gdybym wziął tych samych przeciwników, czyli dwójkę. I też z toporkami, jeden będzie z tym, a ja bym pierdyknął na przykład z mieczem. No to teraz już mamy jakby aspekt obronny, nie? Bo mogę ich tutaj w nóżkę połechtać. O ja pierdyle. Ten to mi w ogóle po szyi pojechał. Niby ładnie go dziabłem, ale jednak nie było aż tak ładnie, jakbym chciał. Dobra, ten jest zamieciony. Ten. Nóżkę go, o. Oj, jest. Przez tarczę mi przebił. Znowu ten sam dziad jeden przyszedł. I od razu mnie tu połechtał, zobaczcie, po czerepie, nie? O, to ładnie siadło. Generalnie w tego typu grach mam taki dylemat, że to jest taki random clicker trochę, że na zasadzie im szybciej będę klikał, tym szybciej zwyciężę. No ja wiem, że to tak nie jest, nie? Tym bardziej, że to jest AI. No to z AI to se można grać, jak nam się podoba, nie? Spróbujmy to samo, jakbym grał z multiplayerem. To tam już chłopaki potrafią zawsze, Azjaci. Puść mnie. Ja wykrwawię się. Durśwal. Durśwal mnie złapał. Ech. No, ale w multiplayerze to jak jednak gracze potrafią wymaksować zajebiście niekiedy. O, to mi... Oj, to już jestem pozamiatany. <clears throat> No nie ma szans. No, ale wracając. W multiplayerze to gracze tak wymaksują cały aspekt gry, że naprawdę tam i potrafią kucać, i pierdzieć, i w ogóle wszystko. O, tutaj zobaczcie, w nóżkę.
Tutaj też w duszkę. Spróbuję dziabnąć tak, o. Pod tarczy mu wbić się. Aj, za blisko byłem. Przez to, że byłem za blisko, to mi tą tarczę zblokował i nie byłem w stanie w żaden sposób pooperować. Jeszcze raz spróbujemy. Do tego podejdę. A, pierwszy był. Ładnie wyczuł. Widział, że uniosłem tarczę troszkę do góry i ten od razu mi tam z lewej. Jeszcze raz. Teraz wyczekałem. No, już jest lepiej, tak? No i wbiłem mu miecz. W łydkę. Ale to za mało. To nie wystarczyło. Zobaczcie, ten miecz jest jakiś Lancelota. Normalnie aż mu tam się jeszcze wbija. Siadł teraz ładnie tam wpadło mu pod mięso i dopiero go złoiło. No nie, wbił mi. Już mnie trzyma. Już nie puści. I cholerę. Puść pan. Ten drugi mnie tu przytulił. Uch. Uwielbiam gry z ragdolami. To jest po prostu takie piękne, żeby to wyczuć, żeby to wyeksponować, tą solidną walkę. I tutaj mieć, wiecie, jakieś zajebiste wyczucie, jeśli chodzi o gierkę. Masz tu czerep go tu. No puść go. Puść go. No bo w plecy cię gryzie, ty. Wstań. A, ten przebity jest. Ten też w łydkę go dziabłem, ale chyba ktoś się pierwszy wykrwawi. Nie, zablokowałem mieczyk. No i ja pierwszy padłem. Tamten się zatacza już ledwo, ledwo. Ale jednak dostałem Cause of Death. Strata krwi. Temu aortę przebiłem, a ten się wykrwawił na sam koniec. To za mało. No nie przekonuje mnie to. Oj. No, wypadł. Tak naprawdę chyba dwóch naraz powinienem bić. Gdzie mnie z tymi toporami? Gdzie mnie tu przytulasz? No nie, już się wykrwawiam. Ten mnie jeszcze połechtał po łydce z tyłu. Zobaczcie, jak topór mi zaczepił. Aż screena zrobię. No nie jestem w stanie się wypuścić z niego, bo on mnie tu tak zahakał tymi toporkami, że no po prostu lipa. Dobrze, to jeszcze raz spróbujmy. Dwóch typów. Normalne tempo. Ale najlepiej to mi się chyba tą glewią bije. I dajmy topornika i tarczownika. Czemu by nie? Tutaj jakieś pointy się zdobywa, ale ja nie widzę sensu zdobywania tych pointów. No zobaczcie, glewią to jest po prostu... Ja to w Mount & Blade'a jak napierdzielałem, nie wiem, czy tam oglądaliście moje gameplaye. No po prostu uwielbiałem. <clears throat> Zawsze broń dwuręczna. I to najlepiej glewia. Puść pan, puść pan.
Odejdź, odejdź. Gdzie mnie to trzymasz? No nie, wypuść, wypuść pan, ale mnie zbloczył. Skurczybyk. No, no nie puści, no nie puści. Tamten mnie zaraz zeżre. Czekajcie, obrócę się taktycznie. Tak, żeby najpierw tamtego. Zostaw kija. Czy mogę jakimś klawiszem spróbować? Kucnąć, nie kucnąć? No nie wyszarpię go. No nie wyszarp. Tamten się wykrwawił. To jeszcze temu daję szansę, że się wykrwawi. Chociaż on mnie tu dziabie cały czas. Jest! Zwycięstwo! A też już ledwo. Ledwo zipie, kurde. No wykrwawili się biedaki. O. No nie, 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 nie. Ale mnie wkurzają te topornicy. Topornik ma taką dobrą taktykę, że on potrafi się zaczepić. Tego zobaczcie, dziabłem tu i teraz ciągnę go ze sobą. Tańczymy labado. No. Jest zajebiście. Może taktycznie to muszę do tyłu może. Najpierw tego tarczownika bym spróbował. O, łepek. I tego też. Chyba zaczynam to łapać. Chyba zaczynam to łapać. Czyli tak, podchodzę do typa. O. On tam mi chciał podciąć nóżki. No. Widzicie? Widzicie? Idzie mi coraz gorzej. Człowiek się kurde tutaj spina, myśli, że jest zajebiście. A tu jak zwykle. Macham tym ekranem, kurde. Licząc na akt łaski boskiej. A jak wychodzi jak zwykle. Ej. Uuu. Oh. Nie wiem. Dajcie mi znać, czy wśród was, oczywiście gierka jest na Steamie, nie? Do ogrania, do spróbowania, czy wam wychodzi, czy dajecie radę, no. Dla mnie w cholerę ciężka, żeby nie przeklinać, żebym nie musiał tego wszystkiego wypipczeć, bo nie wiem, może nie do końca ja to, może tak trzeba mu to podciąć. O, nóżkę mu podciąć. Teraz z lewej, z prawej, z lewej, z prawej, z lewej, z prawej i w łeb, w łeb, w łeb. No, utnij mu tą rączkę, przebij go. No. Tego też tu przebić, dziab. I z lewej. Puść to, puść to.
No odejdź pan, odejdź pan. Ja muszę być jak najdalej od tych toporników. Zostaw to, zostaw. No puść pan w cholerę mnie to. No. Nie, fajnie. Przyjemnie się gra. Teraz taktyka na tancerza. Dobrze. O, i nabiłem go i to mi nie siadło. Zostaw. O. Znowu go gdzieś tam przebiłem. Zaraz będziemy szli w lewo. Liczę na jego słaby punkt. O, jest. Przebiłem rączkę. Czemu ta rączka jeszcze mu nie odpadła? I w łeb, w łeb, w łeb, w łeb, w łeb. Z góry, z góry. Dobrze. Pięknie. Fakt faktem w rękę, ale fajnie siadło. Idzie się w to wczuć, idzie się w to wczuć, natomiast klawiszologia... Ja pierdyle. Klawiszologia to jest I, J, K, L, M. Czekajcie, bo ja M naciskam, a nie wiem, czy M coś daje w ogóle. M. M nic nie daje, to powinien naciskać przecinek. Przecinek daje, o właśnie, że wbijam w łeb i tutaj... No, misiek. Bo w łydkę dostaniesz. No i po jąderku i zaczepiłem w lewe jąderko. I za karę masz tu pan wykończenie. Proszę. Proszę bardzo. Proszę, smacznego. Dobrze, to było dla Was Gladio Mori. Jakbyście chcieli przetestować, ewentualnie zostawić mi komentarz, to śmiało, nie? Co myślicie, co nie myślicie? Widzicie, wersja 0.24, więc jest wczesna faza, pewnie jeszcze dodadzą w ogóle wyglądy postaci i dodadzą jakiegoś tam innego rodzaju, nie wiem, rozwój ekwipunku. Twórcy to potrafią tak gry zmieniać, że nawet nie będę gdybał. Po prostu napiszcie mi, co o tym myślicie. Dzięki za oglądanie, cześć.